Paweł Stróżyk, naczelnik Ochotniczej Straży Pożarnej w Czaplinku.
Dzisiaj do Czaplinka przyjechał krwiobus, zaplanowana akcja, ale i też pomoc potrzebującym.
Tak, jest to cykliczna akcja, już od siedmiu lat prowadzimy, ściągamy tutaj do Czaplinka autobus mobilny do poboru krwi. No i w tym tygodniu okazało się, że tej krwi potrzebuje dwuletnia Blanka, jak się nie mylę, dwuletnia, dla której ta krew, która dzisiaj będzie zebrana, zostanie przeznaczona.
Mieszkańcy Czaplinka chętnie biorą udział w takich akcjach?
Powiem tak, mniej więcej jest około czterdziestu dawców. W tych, to jest przez okres tych siedmiu lat, to tak można powiedzieć, taka średnia czterdziestu dawców, czterdzieści osób, które oddadzą krew, tak?
Z punktu widzenia waszego Straży Pożarnej, jak ważne jest takie oddawanie krwi?
No bardzo ważne, tym bardziej teraz w tej czasie tej, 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 tej pandemii, która panuje. Wszystkie oddziały krwiodawstwa w całej Polsce apelują o, do krwiodawców, żeby się mobilizowali, żeby tą krew oddawali, bo jest w tym czasie jest naprawdę bardzo, bardzo potrzebna.
Tutaj widzę również specjalne środki bezpieczeństwa, odległości zachowane.
No tak staramy się zachować te wszystkie środki ostrożności, które są na, nakazane. Odległości, maseczki, oczywiście dezynfekcja przed wejściem do autobusu. No tak jest po prostu i tego musimy przestrzegać.
A jak w ostatnim czasie działa O S P Czaplinek? Odnotowujecie mniej zdarzeń, mniej wyjazdów?
Powiem tak, że ostatni okres jest, powiem, dosyć spokojny. W ostatnich chyba dwóch tygodniach mieliśmy chyba dwie czy trzy akcje. Ogólnie jest spokój. Mieliśmy chyba dwa razy jeździliśmy do powalonych drzew. Raz mieliśmy otwarcie mieszkania, osoba była poszkodowana w mieszkaniu. Ogólnie taki mamy spokojny okres teraz.
O S P Czaplinek to jednostka, która ile osób liczy? Ilu druhów?
Wszystkich druhów jest około czterdziestu, w tym czynnych, takich, które biorą udział w akcji ratowniczo-gaśniczej, jest około dwudziestu pięciu.
Tutaj w Czaplinku jest duże zainteresowanie działalnością O S P.
Powiem nie za bardzo. Powiem nie za bardzo. Robiliśmy dużo akcji takich promocyjnych, chcieliśmy pozyskać nowych druhów. Mamy co prawda drużynę młodzieżową, która składa się z, z dwunastu członkiń przede wszystkim, bo to są głównie dziewczynki, jest chyba dwóch czy trzech chłopców. No, sta-, cały czas staramy się pozyskać nowych członków. W tym roku żeśmy pozyskali dorosłych trzech członków nowych. No jest, jest po prostu ciężko. No takie są czasy, że po prostu jest, jest ciężko. Ludzie gdzieś wyjeżdżają za pracą, nie garną się po prostu tej pracy w straży. Tym bardziej, że to jest praca społeczna, tak? To trzeba po prostu lubić, to trzeba, po prostu trzeba to kochać, no tak powiem.
I też dodatko-, dodatkowo chyba koronawirus pokrzyżował wam plany.
No trochę też, chociaż przed koronawirusem, powiem, też był problem z pozyskaniem nowych członków, tak? No gdzieś ludzie po prostu się do tego nie garną. Nie wiem, no nie mają tej pasji, nie czują tego. Jest po prostu, po prostu jest źle, no po prostu jest źle. Ale powiem szczerze, że jeżeli chodzi o naszą jednostkę, no to nie możemy narzekać, bo nie zdarzyło się jeszcze tak w historii, gdzie jestem już naczelnikiem tutaj w straży, Około ponad dwadzieścia lat nie zdarzyło się, żeby jednostka nie wyjechała do, do zdarzenia. Tak? No są takie momenty, są takie godziny newralgiczne do godziny czternastej. To jest taka godzina, gdzie od, od rana do czternastej jest taki okres, taki, gdzie, gdzie strażacy pracują, tak? Nie każdy z pracy może się e, urwać na alarm i to jest taka, już po, po piętnastej, po szesnastej już to jest w nocy, w godzinach nocnych już jest to okej.
O S P to również sprzęt, przede wszystkim sprzęt i ludzie. Tutaj widzę na placu dużo sprzętu. Jakim sprzętem dysponujecie?
No jest w sumie dużo sprzętu, ale to jest już taki, bym powiedział, jeszcze cofnąć się z pięć sześć lat do tyłu, to byliśmy, myślę, że w, w powiecie byliśmy jedną z lepiej wyposażonych jednostek. No tak to wszystko teraz poszło do przodu, że tak patrząc po rocznikach samochodów, to chyba jesteśmy już teraz na samym, na samym końcu, tak? No w tym roku spodziewamy się nowego samochodu. No tak myślę, no na osiemdziesiąt procent, że ten nowy samochód w tym roku będzie w Czaplinku. No jest tych samochodów, ale mówię, no to już wszystko jest takie wysłużone trochę, tak? Najnowszy to jest podnośnik, który już też już liczy sobie sześć lat. Mercedes ma trzydzieści sześć lat, Jelcz, jak się nie mylę, dwadzieścia pięć niedługo, także to już są samochody wysłużone.
Oprócz samochodów e, macie jeszcze jakieś potrzeby odnośnie sprzętu i wyposażenia tych samochodów?
No głównie teraz y, będziemy chcieli zakupić indywidualne mundury bojowe, bo brakuje nam teraz, tak jak mówiłem, trzech członków nowych przyszło, musimy po prostu pozakupywać te, no i takie sprzętowe no, sprawy, no gdzieś ten sprzęt się psuje, gdzieś po prostu trzeba, po, potrzeba jest wymiany tego, tak?
Czaplinek położony jest nad jeziorami. E, chyba szczególną wagę przywiązujecie do tego ratownictwa wodnego.
E, tak, jesteśmy wyczuleni na ratownictwo wodne, tym bardziej teraz tutaj problem był na, z WOPR-em w tamtym roku, bo z, władze gminy w, z, rozwiązały umowę z WOPR-em Koszalin i takie były pertrutacje, później WOPR Białogard przejął tutaj pieczę nad jeziorem, no ale wiadomo, no my jesteśmy dwadzieścia cztery godziny na dobę, żeglarze są dwadzieścia cztery godziny na dobę na jeziorze i, i no my taką tutaj główną siłę tworzymy na, na wodzie. O jaką ciekawostkę staramy się w tym roku też budżet obywatelski. Napisaliśmy budżet obywatelski z klubem sportowym Lech i z klubem sportowym Iras. Chcemy zakupić skuter z platformą ratowniczą właśnie do celów stricte ratowniczych na, na naszych jeziorach.
Jak przychodzi alarm, że trzeba jechać do zdarzenia, co tutaj się dzieje na terenie jednostki?
No jest, jest po prostu multum tu się dzieje, po prostu samochody jeden za drugim wjeżdża, jest bieganina, jest otwieranie garaży. No, no to, to po prostu trzeba było zobaczyć, tak? To by trzeba było zobaczyć. No. No każdy się śpieszy, każdy chce jak najszybciej się przebrać i do tego samochodu wsiąść.